Halo, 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 cześć, z tej strony Keepthebeat, to jest mój drugi kanał gamingowy i jeśli ta informacja jeszcze do Was nie dotarła, to pozwólcie, że się pochwalę. Otóż przygotowaliśmy z moim dobrym kolegą Szczepanem Rackim dość oryginalną formę reklamy next-genowej wersji N B A dwa K dwadzieścia jeden. Oryginalnej dlatego, bo oprócz, e, samego gameplayu, samej gry zrobiliśmy tam też pewne wartości edukacyjne, które się Wam przydadzą nie tylko jeśli gracie wirtualnie, ale też jeśli gracie w koszykówkę tak o po prostu na żywo. Najważniejsza kwestia jest taka, że udało nam się namówić do tego projektu legendy polskiej koszykówki, w tym Macieja Zielińskiego, Dominika Tomczyka, Jacka Krzykałę, Radosława Hyżego, więc, więc tak, to jest dla nas naprawdę bardzo gruby temat i się tym teraz chwalimy wszędzie w internecie. Pierwszy odcinek, co to jest pick and roll, wleciał na mój główny kanał, wiecie, ten poważny, bo to jest gamingowy, na główny kanał wleciał odcinek, co to jest pick and roll, yy, też na Facebooka wleciał, a teraz obejrzyjcie sobie odcinek numer dwa. I numer trzy i numer cztery odcinki też zostaną tutaj zamieszczone w najbliższym czasie. Tutaj oraz na moim, na moim fanpage'u na Facebooku. Miłego oglądania, mam nadzieję, że taka forma prezentacji gry się Wam spodoba. Linia rzutu za trzy punkty w N B A wynosi siedem metrów i dwadzieścia cztery centymetry. Damian Lillard odpalił trójkę, praktycznie kończącą przygodę Paula George'a oraz Russella Westbrooka z Oklahoma City Thunder z odległości blisko dziesięciu metrów. Piłka wpadła. Czyściutko. Paul George po meczu stwierdził, że to był zły rzut. Czy miał rację? Czym w ogóle tak naprawdę jest zły rzut? Dzisiaj o tym porozmawiamy. Cześć, ja jestem Keepthebeat i wraz z N B A dwa K oraz legendami Śląska Wrocław pokażę Wam, jak podejmować właściwe decyzje rzutowe. Czy Paul George mówił bzdury? Z książkowego punktu widzenia nie. Rzuty oddawane w szalony sposób z odległości dziesięciu metrów z obrońcą na twarzy powodują opad rąk wśród staroszkolnych trenerów. Ale nie patrzmy na to z książkowego punktu widzenia.
Ja myślę, że tutaj w tego typu sytuacjach biorą górę, można powiedzieć, gwiazdy, które mają ten zespół pociągnąć. Jeśli taki zawodnik robi takie rzeczy na treningach, jeśli taki zawodnik tego typu takie rzeczy trafia podczas różnych meczów i ma taki handicap carte blanche trenera, to tutaj nie widzę nic dziwnego. Gorzej byłoby, jakby taki rzut oddał, a nie robił tego typu rzeczy na treningach.
To, co kilka lat temu robił Stephen Curry, nie jest przypadkiem. Nie jest w żaden sposób także niczym dziwnym. Imponującym oczywiście, bo rzuty za trzy punkty oddawane prawie z połowy, jak krzyczą w N B A from the logo, robią wrażenie podobne do latających nad obręczami atletów. Curry, Lillard, Trae Young czy Luka Doncic mają daleki zasięg opanowany do perfekcji. Ich rzuty z dziewięciu do dziesięciu metrów to wyćwiczone, bardzo przemyślane i niezwykle cenne dla ofensywy ich zespołów próby. Taki zasięg nie jest jednak dany wszystkim, także nie ma niczego dziwnego w wypowiedzi Paula George'a, choć oczywiście i tak stała się ona memem. No właśnie, czym jest zły rzut?
Trener Dallas powiedział o rzucie Doncicza, że to wszystko jakieś takie, takie bo wszyscy mówią, że to, to, są, to są nie rzuty koszykarskie, że to cyrkowe rzuty. I on fajną rzecz powiedział dwa lata temu. Wszystkie rzuty, które są trenowane, są dobrymi rzutami. Dlatego dla mnie rzut przez osobę, która na treningu pokazuje, że zasługuje na to, jest dobrym rzutem.
Zły rzut to także jego forsowanie, ale również taki, którego chce obrona. Niby trafiasz, możesz mieć na koncie już ze cztery dychy, ale co z tego, jeśli wpada tylko dwadzieścia pięć procent z takich rzutów i ostatecznie twoja drużyna przegrywa. Defensywy zakładają czasem, że nawet jak zagrasz świetnie, to przegrasz mecz. O ile Harden nie jest tu najlepszym przykładem, to przypomnij sobie, jak Gregg Popovich pozwalał rzucać LeBronowi w finałach Spurs Heat. W tym przypadku chodziło o to, aby LeBron nie wbijał się pod kosz. Jak radzić sobie z takimi sytuacjami? Czasem wystarczy podać albo dodać do swojego repertuaru coś nowego. Najlepiej jednak ćwiczyć rzut, ale jak nie mamy miękkiego nadgarstka, to co wtedy?
Mały gracz jak nie ma rzutu, to jest żaden gracz, <laughs> można powiedzieć. On musi gdzieś tam trenować swój rzut i to jest również jedna forma ucieczki, oderwania się od zawodnika w obronie i, i, i doprowadzenia do akcji rzutowej. Dlatego myślę, że tutaj jak najbardziej był dobry rzut i trafił, został bohaterem. Nie trafił, byłoby mniejsze ryzyko, jakaś tam dogrywka i wtedy dalej pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Podjął takie ryzyko.
Obalmy jeszcze kilka mitów. To, że coś wpadło do kosza, nie oznacza, że był to dobry rzut. To, że nie wpadło, nie oznacza, że decyzja była zła. Niejednokrotnie słyszeliśmy bowiem od trenerów, a także autorytetów koszykarskich właśnie to rozróżnienie. Rzut ma powodować bezradność defensywy. To ty masz decydować, jakiego rzutu, z którego miejsca parkietu i w którym momencie akcji chcesz, a nie obrońca. To jest definicja dobrego rzutu.
Dla mnie zły rzut to jest rzut oddany przez osobę, której trener nie chce, żeby była oddana. Czyli dla mnie rzut z ręką, kiedy ja chcę, żeby ten zawodnik rzucał i on pokazał mi na treningu i w meczach wcześniejszych, że potrafi rzucać i te sytuacje zostały przetrenowane, to jest dobry rzut.
W N B A dwa K dwadzieścia jeden możesz oddawać rzuty nawet i z dziesięciu metrów. Możesz odtworzyć na wirtualnym parkiecie najsłynniejsze do tej pory zagranie Damiana Lillarda. Oczywiście zrobisz to tylko garstką wyjątkowych zawodników i tylko wtedy, gdy nauczysz się bardzo dobrze grać. No chyba że wolisz ustawić trudność na najniższym poziomie.